Myślę, że mecz mógł się podobać. Z jednej i z drugiej strony sporo sytuacji bramkowych. No trzeba oddać to, że, że drużyna Lubawy dzisiaj po prostu była od nas lepsza, choć nie ma co ukrywać, te swoje sytuacje mieliśmy. To, co na pewno mnie osobiście cieszy jako trenera, to, to dzisiejsza bramka Oskara Szczepańskiego. Oskar to nasz młodzieżowiec, który wchodzi do naszej drużyny, więc fajne jest to, że w końcu w tym sezonie udało mu się strzelić i to nie byle komu, bo tak naprawdę drużynie, która myślę będzie walczyła o najwyższe cele. Więc myślę, że to jest taki, taki mały, fajny akcent dzisiejszego spotkania. Na pewno trzeba wspomnieć o tym, że i gratuluję swojej drużynie za to, że, że cierpliwie realizowali to, co sobie ustaliliśmy i to nawet, że strzelamy jako pierwsi bramkę, wprowadzając Tomka na przewagę, to jest wszystko to, co udało się gdzieś tam na początku ustalić w szatni i to na pewno z takich plusów. Na pewno druga kwestia, no to troszkę, troszkę mała ławka i widać rzeczywiście, że dzisiaj brak Michała Klausa wpływał na to, że, że nie mogliśmy troszkę powalczyć jak równy z równym. Więc gratuluję rywalom, życzę im powodzenia. My tak naprawdę skupiamy się teraz na, na meczu z, w Katowicach. To jest dla nas mecz tak naprawdę, który może określić, czy będziemy mieli szansę zagrania w playoffach, bo, bo ten cel się nie zmienia. Chcemy zagrać w playoffach, chcemy być w pierwszej ósemce, chcemy troszkę namieszać, no a mecz z Katowicami to właśnie będzie taki mecz z kategorii kto wygra ten mecz, będzie się liczył po prostu w playoffach.
Na pewno dzisiejszy mecz był bardzo ciężki. Pierwsza połowa, pierwszą połowę na pewno udało nam się zagrać w miarę wyrównanie. W drugiej y, niestety nie udało nam się dowieść remisu do końca i strzelić tej zwycięskiej bramki. Y, no ale cieszy na pewno, że w miarę graliśmy jak równy z równym i, i walczymy teraz o play-offy.
Przyjechaliśmy tu przede wszystkim wygrać, obojętnie w jakim stylu, bo jesteśmy po remisie, po porażce, także dzisiaj byliśmy skupieni na tym, żeby z Warszawy wywieźć trzy punkty i ten nadrzędny cel nam się udał. Do tego chcieliśmy dać grać wszystkim zawodnikom, bo już w środę gramy półfinał Pucharu Polski, więc też myślę, że dzisiaj tego dużego zmęczenia ten mecz nam nie przyniósł, także to też był dzisiaj dla nas cel, który osiągnęliśmy i tak naprawdę już zaraz wsiadamy do autobusu i jedziemy w dalszą drogę do Przemyśla, gdzie w środę będziemy walczyć w półfinale Pucharu Polski. No już na tym się teraz skupiamy.
For me was really hard match. Yes, all time against Legia is hard match. And now it's all match will be hard and hard. Yes, because we'll start playoff. Yes, and I think everyone want go to playoff. Yes, every match will be hard. And today was exactly this. Yes. But we defense really good today. Yes, we was good in defense, and we when we had chance we scored. Yes.